Łukasz Pieczyrak, Kukiz'15.
15 zabierze głos. Mhm.
<clears throat> Chciałbym się odnieść i kolegę zapewnić, że tak samo panią poseł, że zdecydowanie nie jesteśmy przystawką PiSu, bo oczywiście, że nie.
Nie?
Równolegle razem z Nowoczesną, która zgłosiła swój projekt, tak samo my zgłosiliśmy swój projekt odnośnie rozwiązania problemu Trybunału Konstytucyjnego. Złożyliśmy szereg ustaw dotyczących zmiany opodatkowania dla przeciętnych obywateli. Wydaje mi się, że to się w tym momencie liczy, a nie rozgrzebywanie jakichś takich niekoniecznie ważnych w debacie publicznej sporów, tylko to byśmy ruszyli pod kątem gospodarki w Polsce do przodu.
Ale kto je rozgrzebuje? Mhm. Mhm.
Dobrze.
Ja się mogę tylko powiedzieć, ja się oczywiście zgadzam, natomiast zarówno nasze projekty, jak i też myślę część projektów Kukiz'15 czy PSL-u po prostu leży w zamrażarce. Ton dyskusji kreuje Prawo i Sprawiedliwość. Ale wiesz co, na jedną rzecz chciałabym ci zwrócić uwagę, bo mówisz, że Kukiz'15 nie jest przystawką PiSu, a marszałek Tyszka, który współpracuje z Jarosławem Gowinem, myślisz, że przypadkowo znalazł się w Kukiz'15?
Nie wydaje mi się, żeby to w ten sposób było.
Pani poseł, ale generalnie zakładam, że współpraca to chwalebna rzecz,
Mamy...
Dobrze, tak.
tak? To chwalebna rzecz.
O właśnie, a jeżeli chodzi o współpracę, to wspólnie z Kukizem razem współpracowaliśmy przy ustawie o zgromadzeniach.
No proszę, jak ładnie. Dobrze, to tak, ty chciałeś zadać pytanie?
Tak.
Proszę.
Pani poseł, chciałem tutaj wrócić do wspomnianego samorządu i bardziej trendów niż klasyfikacji, powiedzmy, tej naszej polityki na lewo i prawo. Ostatnio mieliśmy okazję przyglądać się wynikom badań fokusowych, które są zresztą <clears throat> regularnie zlecane przez Nowoczesną. I w tych ostatnich udział wzięli zarówno młodzi, jak i starsi Polacy, mam na myśli tutaj na przykład emerytów z zachodniej i ze wschodniej części Polski. I generalnie wynikiem tych badań było to, że trend, który teraz panuje, to jest patriotyzm i socjalizm. I chciałem zapytać, bo niedawno udzieliła pani wywiadu Gazecie Wyborczej w Toruniu, że bardzo chętnie poparłaby pani Roberta Biedronia i Jacka Jaśkowiaka w następnej kampanii wyborczej, jaką będą wybory do samorządu. I chciałem zapytać, czy to jest ten ruch, który powinna według pani Nowoczesna popełnić wbrew szeroko i ogólnie idącym trendom?
Trendy trendami, zobaczymy, co będzie. Natomiast w wyborach samorządowych na pewno będziemy wystawiali swoich kandydatów. Takie mamy założenie. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli nie będziemy mieli swojego kandydata, no bo jakby trzeba z góry założyć, że też może tak się wydarzyć, to będziemy wspierać kandydata albo ruchów miejskich, albo kandydata Platformy Obywatelskiej. Być może to będzie dosyć szerszy blok. Rzeczywiście powiedziałam, że chciałabym bardzo, żebyśmy my jako Nowoczesna głosowali na Roberta Biedronia, ponieważ uważam, że to jest jedyny prezydent, jeden z nielicznych prezydentów w zasadzie w Polsce, który realizuje wizję zarządzania miastem, która mi osobiście bardzo odpowiada. Natomiast z Jackiem Jaśkowiakiem jest tak, że mi się bardzo podoba to, że on jest prezydentem takim otwartym, prezydentem, który bardzo mocno zadeklarował walkę z mową nienawiści i z otwartością dla innych. Natomiast to, czy będziemy głosować na Jacka Jaśkowiaka, to myślę, że to jest decyzja zarządu i decyzja struktur w Poznaniu, które tam pracują. I zobaczymy, jak to będzie. Ja myślę, że to będzie naprawdę indywidualna decyzja w każdym mieście i w każdym małym miasteczku. Nie będziemy patrzeć na Ja jestem bardzo sceptyczna, jeżeli chodzi o sondaże. Zwróćcie uwagę na to, co się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych. Przecież okazało się, że ludzie tak naprawdę nie chcą się przyznać do tego, że głosują na populistów, na osoby takie jak Donald Trump. Później te wyniki są inne. U nas w Polsce dokładnie podobna sytuacja. Przecież czy ktoś myślał jeszcze kilka miesięcy przed wyborami prezydenckimi, że wygra Andrzej Duda? Prezydent Bronisław Komorowski miał przecież 70% poparcia. Naprawdę, nie patrzmy tak stricte bardzo mocno na sondaże, nie kierujmy się tym tak mocno, bo trendy mogą być naprawdę zupełnie inne, a sytuacja polityczna może być zupełnie inna.
Pani poseł, nie.